wchodzić w jakąś autopromocję, bo kompletnie nie o to mi chodzi. Więc no, no na pewno jeżeli ktoś jest w świecie online'owym, czy może Facebooka, to jest na przykład taka społeczność, jest taka grupa Handpan Polska Społeczność, no gdzie, gdzie są setki osób z różnych, z różnych części Polski, które grają na tych instrumentach.
Mhm.
Tam są też, też ogłoszenia na temat koncertów, na temat warsztatów. Także właściwie w każdym większym polskim mieście w tym momencie są, są albo jakieś społeczności, albo grupy, albo pojedyncze osoby, które te instrumenty mają i się jakoś udzielają i jakby no ta, ta społeczność te, też jest bardzo taka otwarta i, i pomagająca i, i wspierająca nowe osoby wchodzące w ten świat. Także, także to jest na pewno bardzo fajny kierunek. Można po prostu w internecie sobie wpisać warsztaty handpanowe albo, albo koncert handpanowy. Coś, coś na pewno się wyświetli.
Mhm. Cudownie. Zbyszku, bardzo Ci dziękuję za naszą rozmowę, za wszystkie rady, za wszystkie wskazówki, którymi się podzieliłeś i bardzo Ci dziękuję za to, że mam takie przeczucie, że ta rozmowa będzie szerzyła świadomość tego, czym są handpany, jak są cudownymi instrumentami. Dziękuję Ci ogromnie za tę rozmowę.
<laughs>
Powiedz mi jeszcze, gdzie moi słuchacze mogą Cię znaleźć?
Gdzie mnie mogą znaleźć? No, na, na Facebooku Karumi Steel. Jest strona internetowa w w w kropka karumi steel kropka net. Także, także jestem w przestrzeni internetowej i dostępny do kontaktu.
Super. Dziękuję Ci bardzo. Dziękuję za piękną rozmowę i do usłyszenia.
Także bardzo Tobie dziękuję i dziękuję wszystkim słuchaczom za poświęcony czas. Do usłyszenia.